Shemot, Exodus, Rozdział 32. 1. A widząc lud, iż omieszkiwał Mojżesz zejść z góry, zebrał się lud na Arona i rzekł do niego: Wstań, zrób nam bogi, które by szły przed nami, gdyż ten Mojżesz, ów mąż, który nas wywiódł z ziemi Micraim, nie wiemy, co się stało z nim. 2. I rzekł do nich Aaron: Zdejmijcie zausznice złote, które w uszach żon waszych, synów i córek waszych, i przynieście do mnie. 3. I zdjął wszystek lud zausznice złote, które były w uszach ich, i przynieśli do Arona. 4. I wziął z ich ręki i wyrzeźbił rylcem, zrobiwszy z tego cielca litego, i rzekli: Oto bogi twoje, Jeszaelu, które cię wywiodły z ziemi Micraim. 5. Ujrzawszy to, Aaron zbudował ofiarnicę przed nim i zawołał Aaron i rzekł: Uroczystość Jahwe jutro. 6. A wstawszy wcześnie nazajutrz, składali całopalenia i przywiedli ofiary opłatne i zasiadł lud, by jeść i pić, i powstał do zabawy. 7. I rzekł Jahwe do Mojżesza: Idź stąd, bo skaził się lud twój, który wywiodłeś z ziemi Micraim. 8. Zboczyli rychło z drogi, którą wskazałem im. Zrobili sobie cielca litego i kłaniali się mu i ofiarowali mu i rzekli: Oto są bogi twoje, Jeszaelu, które cię wywiodły z ziemi Micraim. 9. I rzekł Jahwe do Mojżesza: Widzę lud ten, a oto lud to twardego karku. 10. A teraz zostaw mnie, a rozpali się gniew mój na nich i zgładzę ich, i uczynię z ciebie naród wielki. 11. I błagał Mojżesz Jahwe, Elohim swojego, i rzekł: Czemuż, o Jahwe, ma się zapalić gniew Twój przeciw ludowi Twojemu, który wywiodłeś z ziemi Micraim siłą wielką i ręką przemożną? 12. Czemuż rzećby mieli Micrajczycy, mówiąc: Na zagubę wyprowadził ich, aby pozabijać ich w górach i aby zgładzić ich z nad powierzchni ziemi. Odwróć się od zapalczywego gniewu Twojego i ulituj się nieszczęścia ludu Twojego.
13. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, sługi Twoje, którymś przysiągł na siebie i powiedziałeś im: rozmnożę potomstwo wasze jako gwiazdy na niebie i całą ziemię tę, o której mówiłem, oddam potomstwu waszemu i odziedziczą ją na wieki. 14. I użalił się Jahwe nad złem, o którym mówił, że sprowadzi je na lud swój. 15. I zwrócił się i zszedł Mojżesz z góry, a dwie tablice świadectwa w ręku jego, tablice zapisane z obu stron, z jednej i z drugiej strony zapisane były. 16. A tablice były dziełem Elohim, a pismo było pismem Elohim, wyrytem na tablicach. 17. I usłyszał Jehoszua głos ludu, który wykrzykiwał i rzekł do Mojżesza: odgłos wojenny w obozie. 18. On zaś odpowiedział: ani to odgłos krzyku zwycięstwa, ani odgłos krzyku porażki, jakby odgłos śpiewów ja słyszę. 19. I stało się, że gdy się zbliżył do obozu i ujrzał cielca i pląsy, zapalił się gniew Mojżesza i rzucił z ręki swoich tablice i skruszył je u stóp góry. 20. I wziął cielca, którego zrobili, i spalił go w ogniu, i starł go w proch, a rozsypawszy po wodzie, napoił nim synów Izraela. 21. I rzekł Mojżesz do Arona: cóż uczynił ci lud ten, żeś sprowadził na nich grzech tak wielki? 22. I odpowiedział Aaron: niech nie zapala się gniew Pana mojego, Ty znasz lud ten, który rozłoszczony jest. 23. Rzekli do mnie: zrób nam bogi, które by szły przed nami, gdyż Mojżesz, mąż ów, który nas wywiódł z ziemi Micraim, nie wiemy, co się stało z nim. 24. A gdy rzekłem do nich: kto ma złoto, niechaj zdejmie z siebie, dali mi i wrzuciłem je w ogień, a oto powstał cielec ten. 25. I widział Mojżesz, jak był lud wyuzdany, gdyż doprowadził go Aaron do wyuzdania, do hańby wobec przeciwników ich. 26. I stanął Mojżesz w bramie obozu i rzekł: kto za Jahwe do mnie? I zabrali się do niego wszyscy synowie Lewiego.
27. I rzekł do nich: tak rzecze Jahwe, Elohim Jezreela, przypaszcie każdy miecz swój do biodra swojego, przechodzicie tam i na powrót, od bramy do bramy po obozie, a zabijcie, który brata swojego, który przyjaciela swojego, a który krewnego swojego. 28. I uczynili synowie Lewiego według słowa Mojżesza i padło z ludu dnia onego około 3000 ludzi. 29. I rzekł Mojżesz: upełnomocnijcie dzisiaj ręce wasze dla Jahwe, bo nie jeden był przeciw synowi swojemu i przeciw bratu swojemu, aby wam dane było dzisiaj błogosławieństwo. 30. I stało się nazajutrz, iż rzekł Mojżesz do ludu: Jahwe, może uzyskam przebaczenie za grzech nasz. 31. I zwrócił się Mojżesz do Jahwe i rzekł: o, zgrzeszył lud ten grzechem wielkim, zrobiwszy sobie bogi złote. 32. A teraz, czy możesz przebaczyć grzech ich? A jeżeli nie, wymażże mnie z księgi Twojej, którą napisałeś. 33. I rzekł Jahwe do Mojżesza: tego, który zgrzeszył mi, tego wymażę z księgi mojej. 34. A teraz idź, prowadź lud ten, dokąd mówiłem tobie. Oto Malach, anioł mój, idzie przed tobą, ale w dzień obrachunku mojego obrachuję się z nimi za grzech ich. 36. 5. I poraził Elohim lud za to, że zrobili cielca, którego wykonał Aaron.